Cześć, witam wszystkich miłośników Minecrafta. Gramy sobie oczywiście na serwerze Minecraft Polska i dzisiaj postanowiłem sobie coś zbudować. Zbudować coś takiego nietypowego. Zrobimy trolla troszeczkę. Art of Trolling. Może wyjdzie z tego, może nie, zobaczymy. Jak już widzicie na tle domku, bo to będzie związane z domkiem. A jak zobaczycie moje E Q, to zobaczycie też, o co chodzi. Pewnie skojarzycie. Tak, mam tu dość dużo surowców, <laughs> takich jak trzeba na domek. I na czym będzie rzecz polegała? Znaczy to było już mówione, ale nie było to w zamiarach, żeby to jednak zrobić. Jeszcze łopatę, koniecznie łopatę, koniecznie. Pierwszą lepszą, o, łopatę. Mm, o to mi chodzi, żeby ten domek odwrócić. Tak, odwrócić. Było to <laughs> mówione z nowym, że a, kiedyś sobie zrobimy, żeby było głupio. <laughs> Odwrócimy ten domek. Jemu się to raczej nie spodoba. No ale wejdzie na serwer, to się troszeczkę zdziwi. Ja już wszystko mam przygotowane, tak żeby ten domek obrócić. Mam nadzieję tylko, że nie spadnę. I zacznę sobie tutaj budować. Też mam nadzieję, że mi wszystko wystarczy. Na, na wszystko surowców. Obliczyłem to mniej więcej, także powinno wystarczyć. Powinno, no. Musi. Tak, potem sobie jakoś tę ziemię usunę, albo od razu trzeba będzie. Dobrze, a w międzyczasie, jak sobie chcecie mnie posłuchać, mogę wam powiedzieć, że no teraz są święta. Jest troszeczkę czasu na nagrywanie, to nagrywam, chociaż obowiązki w domu też czekają, ale jakoś tak odcinek można zmontować lepiej niż, znaczy bardziej niż w tygodniu to się uda. Tu w środku w domu było jeszcze to. Farmę będę rozbudowywał, tak myślę, tylko jakoś ją ładnie, może też tak zaokrąglę, może wyprostuję. Jestem ciekawy, kiedy będzie nowy sezon. Tak, nie wiem, czy to, czy to, to, czy on będzie, czy, czy nie będzie, ale jestem ciekaw, czy w ogóle będzie nowy sezon, a jak już, to kiedy. Jak coś wiecie na ten temat, to proszę dajcie mi jakoś znać, mi albo nowemu. Administracji nie pytałem na ten temat. W ogóle jak, nie wiem, siedzicie dużo na Minecrafcie i widzicie, to ja się nie udzielam na czacie, chociaż mam taki fajny, kolorowy nick. Kto nie wie jakie to tu są kolory, mniej więcej takie.
Ja się na czasie nie udzielam, no po prostu. Ale jakbyście mnie gdzieś tam widzieli, to możecie śmiało pytać. Jak potrzebujecie jakiejś pomocy, to pomogę. Jeśli chodzi o wyspę, troszeczkę ją zaniedbaliśmy z nowym. No, mówię, to jest też przez brak czasu. Po prostu z mojej i jego strony. On się uczy, ja pracuję. Tak to już bywa w życiu. I troszeczkę ta wyspa jest zaniedbana, ale to nic. Może to jakoś nadrobimy. Ten domek, myślę, że bardzo fajnie wyjdzie. Na dzień dzisiejszy mamy tysiąc, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąty pierwszy poziom wyspy, także troszeczkę spadliśmy. Byliśmy tam na szóstym albo siódmym miejscu. Ajdź. Dobrze, i tak, żeby nie zanudzać, może ja tu zrobię rach, ciach, ciach, cięcie i zobaczycie to w przyspieszonym tempie, puszczę jakąś muzyczkę i, i zobaczymy się później, jak to już będzie stało. Mam nadzieję, że to jakoś fajnie wyjdzie, ten, że to będzie fajnie wygląda, taki odwrócony domek. No ale wszystko się okaże za chwilkę. Jeszcze w międzyczasie pozdrowienia dla kolegi tutaj z serwera, Mateusza, jego siostry. Liczę na was, że w przyszłym sezonie będziecie, będziecie w topie, tak jak to mówiliście. Dobra, i to tyle z wiadomości. Do zobaczenia po tym szybkim, no wiecie sami co, bo się nie mogę wysłowić. Chwila, moment, przerwa, bo <laughs> nie pamiętam całego domku dookoła i muszę sobie wykonać zdjęcia po prostu aparatem. Ajdź, widzicie te trzęsienia myszki? Po prostu mam troszkę niewytartą jeszcze podkładkę nową z Pyrkonu kupioną z Katariną. Aha, tu będzie tak samo. Z wszystkich stron sobie zrobię foty i zaraz wracam na górę. Sprytnie. Sprytnie, bo zrobiłem sobie tam set homa. Dobra, mam porobione. Teraz is home. Jestem u góry. I zabieram się dalej za budowanie.
Tada! Udało mi się odwzorować. O nie, udało mi się. Ja! Widzicie jaki fail? Widzicie? Idę to poprawić. Mm, pomyliłem. Nie jestem... O, tutaj. Mm, szyby źle dałem. Tylko proszę wrócić mi. Yy, już to poprawiam. Teraz yy, szyby. Szyba... Szyba? Coś tam jeszcze brakuje. Co ja tu rozwaliłem? Yy, blok, blok, yy, biały blok, szyba i blok. I teraz powinno być wszystko dobrze. Teraz muszę zejść tak, żeby się nie zabić. Ua! Tak ciężko było, ale przeżyłem. I to już jest wszystko odwzorowane tak, jak powinno być. Ha! Art of Trolling po prostu. Dziękuję, dziękuję. Oglądajcie moje kolejne odcinki, zapraszam. Będziemy sobie budować coś innego. Do zobaczenia.